Przystępujemy do porządku obrad i pierwszą uchwałą jest uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie ustanowienia tytułu Honorowy Obywatel i Zasłużony dla Miasta Józefowa. Czy macie Państwo jakieś uwagi do tej? Tam zmiana, może Pani sekretarz, Pani odpowiedziała naszym koledze, ta zmiana, bo może ja niejasno wyrzuciłem z siebie.
Byliśmy w kontakcie telefonicznym z nadzorem prawnym wojewody, zarówno panie z biura rady, ja i pan mecenas Czajor. Pani z biura prawnego wojewody kwestionowała zapis w tej naszej poprzedniej uchwale odnośnie publikacji tego aktu w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. W pewnym momencie chcieliśmy jednak utrzymać to nasze stanowisko, bo jak sięgnęliśmy do Lexa, tam różne województwa jednak publikują takie w swoich wojewódzkich dziennikach urzędowych, nawet kilka jest z województwa mazowieckiego. Niemniej jednak, żeby sprawy nie przeciągać, no bo faktycznie pani może jeszcze ma czas na to, żeby zwrócić uwagę, że to jest niezgodne z prawem, to taki tutaj nam ewentualnie takie rozwiązanie zaproponowała, że może wystąpić z takim do rozstrzygnięcia. Ale to znowu będziemy czekali przez kolejny, następny miesiąc, a wydaje mi się, że ta sprawa nie jest aż tak istotna i moglibyśmy ją dostosować do
Pan radny Sekuła, proszę bardzo.
Dla czystości tej konstrukcji, żeby nie było żadnych wątpliwości, proponuję, żeby ten paragraf miał brzmienie: uchwała wchodzi w życie z dniem 30 października 2008 roku. Żeby nie nadawać mocy wstecznej temu przepisowi, to tak tylko.
Czy Państwo są za tą propozycją pana radnego Sekuły? Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem takiej zmiany? Chyba 12, 13, przepraszam. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Czyli 12 3. No jest właśnie, ciągle się wyrywam przed szereg. Proszę Państwa, pierwsza uchwała to jest, jak mówiłem, dotycząca, znaczy zawierająca tą zmianę, o którą przed chwilą głosowaliśmy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie ustanowienia tytułów Honorowy Obywatel Miasta Józefowa i Zasłużony dla Miasta Józefowa oraz przyjęcia regulaminu nadawania tych tytułów z naniesioną przed chwilą poprawką? Proszę o podniesienie ręki. Jednogłośnie przyjęto uchwałę.